Jeżeli pan Morawiecki nie stawi się na ogłoszenie, na y, tą czynność przedstawienia mu zarzutów popełnienia przestępstwa, prokurator, żeby kontynuować to śledztwo, a przecież chce je kontynuować i zakończyć, będzie musiał ponownie wystąpić o uchylenie immunitetu, w tym zakresie o wyrażenie zgody przez Sejm na zatrzymanie. Po to jest nam właśnie potrzebne po tym traumatycznym okresie rozliczenie, aby wykazać, że jeżeli zrobiłeś źle, to poniesiesz odpowiedzialność, ale nie za rok, czy za dwa, czy za pięć, bo taka od, sprawiedliwość odsunięta w czasie przestaje być sprawiedliwością, ona jest najwyższą niesprawiedliwością.
Nie do końca rozumiem tą narrację dotyczącą zbyt wolnych rozliczeń w odniesieniu do spraw prokuratorskich. To znaczy właśnie państwo demokratyczne, państwo prawa wymaga tego, by sprawę mm, nawet wydającą się w mediach najbardziej oczywistą dogłębnie zbadać, dogłębnie sprawdzać.
Mhm. Mhm. Zgadzam się.
Znaczy, gdy dzisiaj słyszę chociażby Szymona Hołownię, ale mm, całą, cały szereg osób, Roman Giertych też właściwie w swoich tweetach sugeruje w ten sposób, że ja czasem mam wrażenie, że Roman Giertych wyobraża sobie przeprowadzenie śledztwa od A do Z i postawienie zarzutów, akt oskarżenia i lepiej jeszcze wyrok sądowy w pół roku. No, nie chcemy spraw dwudziestoletnich, jak w przypadku ojca ministra Ziobry, ale prokuratorzy muszą mieć czas po to, żeby sprawdzić dokumenty, przesłuchać ludzi i rzeczywiście postawić zarzuty y, sprawiedliwe, słuszne, no a nie właśnie działać w ten sposób, jak działali czasami prokuratorzy usłużni za PiS.
A, no, tym usłużnym zapis to niekoniecznie się udały te akty oskarżenia, bo nie słyszeliśmy chyba o żadnych skazaniach takich y, trwających postępowania i e, no,
Ale za to umieli szybko coś y, skręcić na początku, po to, żeby właśnie w ogóle, nie daj Boże, akt oskarżenia nie powstał.
znaczy tak, ja chciałabym, e, abyśmy pewne kwestie e, uporządkowali. Jestem, e, będę oponować przeciwko takiej optyce, że jeżeli coś się dzieje szybko, to znaczy, że jest źle, złej jakości, niewłaściwie prowadzone i jeżeli coś ma być dobrze zrobione, to musi trwać. A propos śledztwa, pan mówi pół roku, Kodeks Postępowania Karnego mówi, że śledztwo powinno trwać trzy miesiące i w wyjątkowych wypadkach można je przedłużyć na dalszy czas oznaczony. Ale do czego zmierzam? Bo generalnie e, takiego sporu między nami nie rozstrzygniemy, czy coś się dzieje za wolno, czy za szybko. Każdy może mieć własną optykę. Rozstrzygajmy to na konkretnych postępowaniach, na konkretnych kwestiach, tak? W dniu dzisiejszym Prokuratura Krajowa opublikowała komunikat, że wystąpiono o uchylenie immunitetu byłemu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu w związku z kwestią organizowania wyborów kopertowych, tak? Ja zadam tylko takie jedno pytanie, bo to nie wynika z komunikatu, być może jestem w błędzie, ale jest to wniosek o uchylenie immunitetu. Czyli zakładamy, że jeżeli Sejm uchyli ten immunitet, będzie wezwanie do prokuratury i pan, były premier Morawiecki, stawi się na postawienie tych zarzutów. Realnie oceniając sytuację, patrząc na to, co wszystko, co się dzieje, już pomijając nawet akcję pana wiceministra Romanowskiego, Możemy nawet poczynić zakład, czy pan były premier Morawiecki przyjdzie na wezwanie prokuratury, co do której cała jego opcja polityczna kwestionuje umocowanie prokuratora krajowego, legalność jej funkcjonowania i tak dalej, i tak dalej. Zapewne nie. Tak przypuszczam i pewnie jest to bliskie prawdy. Czy ten wniosek Prokuratury Krajowej nie mógłby być sformułowany w ten sposób, że o uchylenie immunitetu i zgodę na przymusowe doprowadzenie? I teraz uściślę. To nie oznacza, że po uchyleniu immunitetu rusza policja, czy służby, czy prokurator i zatrzymują pana Mateusza Morawieckiego. Nie. Tego rodzaju konsekwencja jest wówczas, kiedy dana osoba bez usprawiedliwienia nie stawi się na wezwanie policji, prokuratury. I w przypadku pana, w przypadku mnie, w przypadku Kowalskiego nie ma żadnej dyskusji.
Nie będzie żadnej dyskusji.
Jeżeli się nie stawisz na wezwanie, nie usprawiedliwisz tego w sposób przewidziany prawem, następnego dnia prokurator może wydać postanowienie o twoim zatrzymaniu, doprowadzeniu, może zastosować środki zapobiegawcze. Więc teraz to jest kwestia pewnej taktyki postępowania, tak? Jeżeli pan Morawiecki nie stawi się na ogłoszenie, na y, tą czynność przedstawienia mu zarzutów popełnienia przestępstwa, prokurator, żeby kontynuować to śledztwo, a przecież chce je kontynuować i zakończyć, będzie musiał ponownie wystąpić o uchylenie immunitetu, w tym zakresie o wyrażenie zgody przez Sejm na zatrzymanie. Zatrzymanie, możliwość wystąpienia do, ja już nie mówię o areszcie, bo to ja jestem przeciwniczką zamykania wszystkich w aresztach, ale nawet zastosowanie zwykłych środków zapobiegawczych. Pan Romanowski. No, sytuacja jest jaka jest, tak? Wiemy, że Prokuratura Krajowa chce mu rozszerzyć teraz zarzuty. Wiemy, że nawet wystąpiła pan profesor Adam Bodnar, prokurator generalny, o zweryfikowanie, czy nadal przysługuje mu immunitet parlamentarzysty Rady Europy, tak? Ale nadal mówimy tylko o uchyleniu immunitetu. Nie mówimy o zgodzie na przymusowe doprowadzenie, nie mówimy o możliwości zatrzymania i tak dalej. Więc teraz proszę mi powiedzieć, ile czasu będzie, ile, o ile miesiąc, dwa, sześć, nawet te parę miesięcy wydłuża nam to postępowanie, które gdyby, i, i ja to nazywam determinacją, tak? Gdyby prokurator miał jasną wizję tego, co chce osiągnąć, tu mogło być miesiąc wcześniej, tam mogłoby być miesiąc wcześniej i tak dalej, i tak dalej.
Ja myślę, pani prokurator, że w ogóle ten rok uczy Polaków, że jednak politycy są generalnie wciąż, tak samo jak przez całą właściwie trzecią R P, ponad prawem. Mariusz Kamiński, nawet jeśli się znalazł w więzieniu, to został ułaskawiony. Pan Romanowski, nawet jeśli miał być w areszcie, to jest sobie dzisiaj azylantem politycznym w Budapeszcie. No i teraz, a propos Morawieckiego, pytałem o Krzysztofa Brejzę właśnie, czy to są tylko strachy na lachy i właśnie w tym kontekście, wie pani, jaką ja mam wizję, jaka może się wydarzyć z panem Mateuszem Morawieckim?
Ale to demoralizuje nas. Mhm. Tak, tak. Mhm.
To znaczy rzeczywiście zgadzam się panią, że to będzie trwało. Tutaj mamy Tutaj mamy zgodę. Kto wie, czy nie będzie tak, że prokuratura będzie nad tą sprawą pracowała w końcu, czas minie. Być może zmieni się władza w międzyczasie za trzy lata. Nowa prokuratura przejmie, wróci pan Ziobro, umorzy sprawę <laughs> i w ogóle ta sprawa się skończy w ten sposób.
Ale to jest bardzo trafna uwaga, ale ja to nadal, ja to powiążę właśnie z tym brakiem rozliczeń w prokuraturze. Dlatego, że ten rok uzmysłowił, bo powiedzmy tak, jeżeli mamy sześć tysięcy prokuratorów, to te skrajności, powiedzmy, skrajności, ale nie w sensie negatywnym, czyli osoby, które powiedzmy broniły prokuratury, są z jednej strony, z jednego skrzydła, osoby, które sprzedały się, i tak to powiem wprost, poprzedniej ekipie kierującej prokuraturą, są po drugiej stronie, natomiast jest cała rzesza pośrodku prokuratorów, którzy tak naprawdę chcą spokojnie pracować, chcą rzetelnie wykonywać swoje obowiązki i teraz oni jakby kalkulują, tak? Kalkulują, czy y, lepiej jednak się zaangażować w rzetelne prowadzenie postępowań, na przykład takiego Morawieckiego, czy nie? Przecież to się za chwilę może zmienić. Czy chcę być bohaterem takiego konkretnego, kolejnego raportu nowej ekipy prokuratorskiej, nowego jakiegoś Bodnara, że wobec mnie będą wyciągane konsekwencje za to, że robiłam pewne rzeczy wobec właśnie polityka? Nie. I dlatego potrzebujemy niezależnej prokuratury. Takiej, w której prokurator się nie boi. Takiej, bo, ale po to jest nam właśnie potrzebne po tym traumatycznym okresie rozliczenie, aby wykazać, że jeżeli zrobiłeś źle, to poniesiesz odpowiedzialność, ale nie za rok, czy za dwa, czy za pięć, bo taka od, sprawiedliwość odsunięta w czasie przestaje być sprawiedliwością, ona jest najwyższą niesprawiedliwością.
Ja myślę, że dzisiaj nawet jak ludzie czytają takie newsy, immunitet morawiecki, być może coś, to jakbyśmy zrobili taki sondaż wśród opinii, opinii publicznej, czy to zrobiło na nich wrażenie, ponieważ dotyczy to przecież byłego premiera i czy wyobrażają sobie, że za jakiś czas zobaczą w telewizji przesłuchania w sądzie takie normalne jak zwyczajnego obywatela, to większość by powiedziała, nie, pewnie nie, pewnie to jakiś news w portale podały telewizja, na pewno taki Morawiecki to w życiu w tym sądzie się nie stawi, a co tam dopiero, żeby trafił za kratki, chociaż trzeba przyznać, i tutaj trzeba też podkreślić odwagę sędziów, to znaczy, że rzeczywiście bardzo znani politycy w zeszłym roku do więzienia trafili.
Nie będzie odpowiadał.
To było pewien, to była pewna nowość, no tutaj mamy akurat już zupełnie osobny wątek. Pan prezydent Andrzej Duda i jego ułaskawienie właściwie wynikające czysto z kolesiostwa, to byli jego koledzy partyjni i wyłącznie dlatego ich uniewinnił, ułaskawił.